To do tego tematu, w którym rozmawialiśmy, kontynuacja, więc czym są liczby mistrzowskie i trójkąt oświecenia? Potem wyślę na grupie Wam zdjęcie, to będziecie rozumieli, o co chodzi z tym trójkątem. Numerologia to dziedzina zajmująca się badaniem znaczenia liczb w życiu człowieka, a niektóre z nich są naprawdę wyjątkowe. Wyróżniają się na tle innych liczb, ponieważ według niektórych ekspertów charakteryzują się o wiele wyższym potencjałem niż pozostałe liczby. O wiele większym potencjałem. Można powiedzieć, że liczby mistrzowskie to jeden z najbardziej fascynujących i najmniej rozumianych aspektów numerologii. Są tajemnicze i cały czas nie do końca jeszcze poznane. Niemniej warto im się przyjrzeć, ponieważ rzucają całkiem nowe światło na ludzki los. Jeśli pojawią się w wyliczeniach, to znaczy, że nie można ich pomijać. Liczby mistrzowskie. Istnieją trzy liczby mistrzowskie, to 11, 22 i 33. Niektórzy numerolodzy, a nawet niektóre książki o numerologii podają, że również liczby 44 czy 55 czy 50, czy 66 są liczbami mistrzowskimi, ale są to błędne informacje. Fakt, że liczby 11, 22 i 33 są liczbami dwucyfrowymi składającymi się z identycznych pojedynczych cyfr, nie jest powodem, dla którego są one uważane za liczby mistrzowskie. To powtórzenie trzech głównych liczb 1, 2 i 3 nadaje liczbom mistrzowskim szczególnego wyrazu. Samo powtórzenie dowolnego numeru jednocyfrowego dwa razy nie tworzy liczby mistrzowskiej. Dlatego też takie liczby jak 44, 55, 66 i tak dalej nie są liczbami mistrzowskimi, choć prawdą jest, że mają w sobie coś szczególnego, coś, co można by nazwać skupioną i naładowaną energią w porównaniu do innych liczb dwucyfrowych, na przykład 37, 62, 74. Nie są to jednak liczby mistrzowskie, nie są żadnymi liczbami mocy. Trójkąt oświecenia. Każda z trzech liczb mistrzowskich wiąże się z główną energią ogólną. Liczba 11 to wizja, liczba 22 jest działaniem, a liczba 33 jest wskazówkami dla świata. Te trzy liczby razem tworzą trójkąt oświecenia. Liczba mistrzowska 11, czyli na przykład moja. Jedenastka jest pierwszą liczbą mistrzowską. Jej wibracja zapewnia silną intuicję, większą wrażliwość, w tym empatię oraz naturalną inteligencję. Zdarza się, że numerologiczna jedenastka dysponuje pewnymi nadprzyrodzonymi zdolnościami, które nie są dostępne dla żadnej innej liczby. Nie da się więc ukryć, że jedenastka jest symbolem ogromnej mocy, zarówno mentalnej, jak i fizycznej. Człowiek o tej liczbie na swojej drodze życia jest uważany za tak zwaną starą duszę. Jest w stanie radzić sobie ze złożonymi sytuacjami, ponieważ posiada szeroką wiedzę ogólną. Można powiedzieć, że wie co nieco na każdy temat. Liczba mistrzowska 22.
22 to liczba mistrzowska, druga liczba mistrzowska. Jej wibracja przynosi głębokie duchowe zrozumienie, a największą siłą jest umiejętność praktycznego wykorzystania posiadanej wiedzy. Działania tej liczby prawie zawsze prowadzą do ostatecznego sukcesu, to też ludzie będący pod jej wpływem charakteryzują się wysoką samooceną, ogromną inteligencją oraz pracowistością. Człowiek, który urodził się pod tą liczbą, jest nazywany mistrzem konstruktorem. To dlatego, że jego największą miłością jest budowanie i nie ma w tym sobie równych. Można śmiało powiedzieć, że numerologiczna 22 jest najpotężniejszą ze wszystkich liczb, jest w stanie zamienić najbardziej ambitne marzenia w rzeczywistość. Liczba mistrzowska 33. 33 jest ostatnią i najrzadziej występującą liczbą mistrzowską. Ma ogromne znaczenie w numerologii i jest postrzegana jako idealna równowaga między dwiema pierwszymi liczbami mistrzowskimi. Z tego też względu jest to najbardziej wpływowa liczba. O, proszę bardzo. 33 najbardziej wpływowa. Określana mianem mistrza nauczyciela, przenosi ludzki potencjał na zupełnie nowy poziom. Człowiek znajdujący się pod wpływem wibracji numerologicznej 33 może podejmować się praktycznie wszystkich możliwych projektów. Bez względu na to, jak trudne lub niepraktyczne może wydawać się zadanie. 33 je wykona. Tym, co czyni 33 szczególnie imponującą, jest wysoki poziom jej oddania. Poświęca się w pełni temu, co postanowi dokonać. Liczby mistrzowskie. W skrócie można powiedzieć, że liczba 11 reprezentuje wizję, liczba 22 łączy wizję z działaniem, liczba 33 oferuje wskazówki dla świata. W numerologii każda liczba jest znacząca, ale liczby mistrzowskie mają wyjątkowe znaczenie, a kiedy pojawiają się w Twoich wyliczeniach, dwukropek. Punkt pierwszy. Wskazują na wyjątkowe cechy Twojej osobowości. Punkt drugi. Ujawniają szczególne trudności, z jakimi będziesz musiał się zmierzyć. Punkt trzeci. Dają Ci wgląd w przeszkody, jakie najprawdopodobniej pojawią się w Twoim życiu. Punkt czwarty. Wzywają do cierpliwości i dojrzałości. Tylko w taki sposób odniesiesz sukces. Punkt kolejny. Pomagają dokonać integracji poszczególnych cech Twojej osobowości. I punkt ostatni. Otwierają przed Tobą drogę do największych osiągnięć ze wszystkich liczb numerologii. Jak widać, liczby mistrzowskie są nie tylko błogosławieństwem. Równie dobrze mogą okazać się przekleństwem, które czyni ludzkie życie znacznie trudniejszym. Liczba mistrzowska 11 jest podstawą wszystkich liczb. Można wręcz powiedzieć, że podstawą ludzkiego istnienia. Dobra, dziękuję. Czy do tego czatu nagrywanego coś jeszcze chcecie dodać w tym temacie, łącznie co mówiłyśmy o 33? Zachęcam. Dorotka, Ania.
No, ja myślę, Sylwia, że 11, tak jak mówisz, że jest podstawą wszystkich mistrzowskich liczb.
To mów.
Stąd te kody są przesyłane zawsze w jedynkach i w zero, ja myślę.
No, ciekawa interpretacja. No. Dorotka?
Dorotka to w ogóle jest 33, ona jest mistrzynią 33.
No właśnie słyszałam i to, co Sylwia powiedziałaś o jedenastce, mówi, że jesteś jedenastką, to się zgadza.
Mesjasz.
Ja to widzę. Ja jestem 33, no to tak jest, no tak jest, no tak jest, tak jest, no.
No tak jest, no tak jest. Nie tak.
Ale jestem spokojnym człowiekiem, no ale tak jest, tak. 22, no chyba nie, nie wiem, nie znam chyba, nie znam, no nie znam chyba.
Nie, to nie jestem 20.
Nie wiem, ja w ogóle nie, to tak wszystko zostało powiedziane.
Jola też jest 33.
Kto?
Jola nasza też jest 33.
No to cudownie, to cudownie, popatrzcie, no ale w ogóle dlatego ja tutaj właśnie jestem, bo jak ja tutaj właśnie na waszą grupę weszłam, na waszą, naszą, nie wiem jak to powiedzieć, to ja poczułam się dobrze, ja nic więcej nie potrzebuję. Ja tutaj wszystko mam to, co potrzebuję, po prostu ja.
Cieszę się bardzo. Naszą grupę, naszą.
No, tak. Ale nie, bo my wszystko sobie powiemy, co by nie było najgorsze i cokolwiek.
Telegram nazywa mnie... Mhm.
I no.
Właśnie chciałam powiedzieć tylko, że Telegram oficjalnie nazywa mnie, czy Sylwię, jako założyciela, właścicielem. To jest nazwa, uważam, bardzo nietrafiona, bo to, że ktoś coś zakłada, tak, czyli daje otwarcie, początek, to i wszyscy inni wchodzą, to wszyscy są równi tak samo, nie? A nie, ktoś jest właścicielem czegoś.
No przecież, ale.
Napiszmy do Telegrama petycję, aby nazywał tych ludzi mistrzami.
O, dokładnie.
Mistrzami.
<laughs>
Ja mogę być liderem.
Tak. <laughs>
<laughs> No.
Dobrze.
Nie no, jest cudownie, cudownie jest.
Gosia, coś jeszcze? No, cieszę się bardzo, że grupa Zdarzyło się jutro Ci się tak bardzo podoba. Ogólnie ludzie mają pozytywne wrażenia. Nam zależy, żeby właśnie takie jednostki były indywidualne, bardzo charakterne, nie na ilość, tylko na jakość i cieszę się, że wszyscy się dobrze tutaj czują. Czy Małgosia, Ewa, Jacek coś chcą powiedzieć? Jak nie, to kończymy to nagrywanie i wracamy sobie do kolejnych tematów. Ewa, jesteś? <laughs> Dobra, to kończymy to i idziemy sobie dalej z tematami. Dzięki dziewczyny i chłopaki.